Poznaj czołgi od podszewki. Richard The Challenger Cutland, Sturmtiger. Witajcie w niemieckim Muzeum Czołgów w kolejnym odcinku naszej serii. Pojazdem, któremu przyjrzymy się dzisiaj, jest Sturmpanzer sześć, często określany jako Sturmtiger albo Tygrys szturmowy. Koncepcja. Na początek trzeba powiedzieć, że to nie jest czołg. To działo samobieżne, a dokładniej moździerz wielkiego kalibru, używany do niszczenia silnych umocnień. Zanim przejdziemy do tej bestii, warto wspomnieć, skąd wziął się ten pomysł. Zapewnianie bliskiego wsparcia dla atakującej piechoty było rolą czołgów od początku ich istnienia, ale czołgi ewoluowały, by walczyć z innymi czołgami, więc ta rola stopniowo przechodziła na specjalistyczne opancerzone jednostki artyleryjskie lub działa szturmowe. Armia niemiecka jako pierwsza zastosowała takie rozwiązanie, chociaż wkrótce pomysł podjęły też inne kraje. Klasycznym działem szturmowym był Sturmgeschütz, uzbrojony w krótką haubicę siedemdziesiąt pięć milimetrów. Jednak kiedy sztugi zostały przezbrojone i wyposażone w długie działo siedemdziesiąt pięć milimetrów, by służyły jako jednostki przeciwpancerne, pozostawiło to piechotę bez niezbędnego bliskiego wsparcia. Projekty wykorzystujące istniejące podwozia czołgów były oczywistym rozwiązaniem, a pierwszym z nich był Sturmpanzer cztery, czyli Brummbär, przenoszący działo sto pięćdziesiąt milimetrów na zmodyfikowanym podwoziu M K cztery. Prawdziwym ojcem dział szturmowych był jednak Sturmtiger. Koncepcja powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Trafiła do produkcji pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zbudowano jedynie osiemnaście egzemplarzy opartych na podwoziu późnej wersji czołgu Tiger jeden. Były one zarówno dostępne, jak i nadmiarowe, gdyż wypierał je stopniowo Tiger dwa. Tiger dwa z wieżą Porsche. Przyjrzyjmy się z bliska tej bestii. Cóż to za potwór? Ważył około sześćdziesiąt pięć ton, czyli ponad siedem ton więcej niż Tiger jeden i tylko trzy tony mniej niż Tiger dwa. Działo. Najbardziej godne uwagi w tym pojeździe było oczywiście działo. Szturm Morser R W sześćdziesiąt jeden kalibru trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Zostało opracowane na podstawie okrętowej wyrzutni bomb głębinowych i wykorzystywało dwustopniowy rakietowy system miotający. Pierwszy, mniejszy ładunek po prostu wyrzucał pocisk z krótkiej lufy. Następnie odpalał się drugi ładunek paliwa stałego, który pchał pocisk naprzód. Mógł wyrzucić pocisk mierzący półtora metra i ważący trzysta pięćdziesiąt kilogramów na cztery tysiące do sześciu tysięcy metrów. Zależnie od typu pocisk mógł przebić do dwóch i pół metra zbrojonego betonu. Nic dziwnego, że niewiele fortyfikacji mogło mu się oprzeć. Pierścień małych otworów wokół wylotu lufy pozwalał odprowadzać gazy z pierwszego ładunku.
Nie mogły one wracać do przedziału załogi, a ciśnienie było zbyt wielkie, by zatrzymywać je w lufie. Były zatem zawracane o sto osiemdziesiąt stopni i odprowadzane w przód. To oraz duży rozbłysk odpalenia drugiej części napędu powodowały, że łatwo było wykryć Sturmtigera po strzale, więc nierozsądnie byłoby zostawać zbyt długo w jednym miejscu. Rozmiar amunicji powodował, że pojazd przenosił maksymalnie czternaście sztuk. A było to możliwe tylko wtedy, gdy jeden pocisk był załadowany, a drugi znajdował się na podajniku. Z tego powodu pojazd najczęściej ruszał do walki z tylko trzynastoma pociskami. Ładowanie amunicji do pojazdu wymagało ciężkiej pracy czterech załogantów oraz dźwigu umieszczonego na tylnym pomoście. Na zewnątrz. Jak to zaczynało być typowe w projektach niszczycieli czołgów, nowa nadbudowa była w stylu kazamaty z pochyłą płytą przednią. Przedni pancerz miał sto pięćdziesiąt milimetrów grubości, o pięćdziesiąt milimetrów grubszy niż pancerz Tygrysa. W innych miejscach wahał się między sześćdziesiąt a sto milimetrów. Był całkiem twardym orzechem do zgryzienia. W kwestii kadłuba była to późna wersja czołgu Tygrysa z nachodzącymi na siebie metalowymi kołami oraz innymi zmianami. Ogólnie rozmiary są z grubsza takie same jak w Tygrysie, przy czym Sturmtiger jest trochę niższy i krótszy. Silnik był ten sam, Maybach H L dwieście trzydzieści. Dostęp do wnętrza był prosty. Dwa włazy na szczycie i jeden na tyle nadbudowy. Dłuższy prostokątny właz ponad ładowniczym i działem służył do załadunku amunicji. Wnętrze. Wewnątrz czteroosobowa załoga siedziała w zasadzie tak samo jak załoga czołgu. Kierowca z przodu po lewej, ale wyżej niż czołgu. Z tym związane było umieszczenie działa po prawej stronie. Celowniczy siedział po lewej stronie działa, mając dowódcę za plecami. Ładowniczy zajmował miejsce po prawej. Do obrony z bliska przeciw piechocie służył standardowy M trzydzieści cztery, zamocowany z przodu i obsługiwany przez ładowniczego, który w wolnej chwili był także radiooperatorem. Spójrzcie na ilość miejsca w przedziale bojowym. Uwzględnijcie jednak wielkie pociski, które widzieliście na zewnątrz, a które były przechowywane w kołyskach po obu stronach. Koło mojego lewego ramienia widać korbę do unoszenia działa, a dalej w prawo znajduje się zamek tej olbrzymiej broni. Kolejna ciekawa rzecz, jeśli spojrzycie poniżej zamka, zobaczycie coś, czego nie widuje się często. Drążki skrętne zawieszenia.
W walce. Sturmtiger uczestniczył w walce po raz pierwszy w czasie Powstania Warszawskiego w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Posłano tam kilka prototypów. Chrzest bojowy zgadzał się zatem z wyznaczoną rolą pojazdu, czyli wsparciem piechoty w terenie zabudowanym. Później sformowano trzy kompanie moździerzy szturmowych, które walczyły na froncie wschodnim w ostatnich miesiącach wojny. Niewiele wiadomo o ich skuteczności. Jeden niepotwierdzony raport mówi o dziale Sturmtiger, które zniszczyło trzy Shermany. Oczywiście pojazd borykał się z tym samym problemem co Tygrys – brak mocy oraz mechaniczną zawodność. W wyniku tego część pojazdów opuszczono, gdy się zepsuły lub gdy skończyła się amunicja i nie mogły zostać doposażone. Podsumowując, Sturmtiger był godną uznania koncepcją i mógł się sprawdzać w swojej roli. Jednak do czasu, gdy trafił do masowej produkcji, wojna stała się bardziej mobilna, co oznaczało, że możliwość szturmowania fortyfikacji przeciwnika miała się już nigdy nie powtórzyć.